Hej, cześć, witajcie z tej strony Cezary i witajcie w kolejnym odcinku z gry Manor Lords. Jest to już czwarty odcinek z tej gry. Co to tu robi? Dobra, nieważne. Wczytajmy grę i autozapis? Nie, bo nie. Pozostało siedemdziesiąt jeden dni do końca, znaczy do rozpoczęcia się tego, do rozpoczęcia mm, ataku. Więc ja bym za mało zasobów, czego mam za mało? No oczywiście, że desek. My musimy to zbudować. Tomasz Leśnik idzie do domu, super. Tak, wiem. What? Ile mąki? Minus dwa chleby? No what? Niby jakim cudem mogę mieć minus dwa chleby? O, kolejne te zwierzęta jakie?
Oh, heavier than it looks.
O, to one nawet mają ją imiona. Idzie dokądś, idzie dokądś, oczekuje, idzie, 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 oczekuje, oczekuje, idzie. Dobra, piec chlebowy. Przeniesiono stąd wszystko? Tak. To teraz jeszcze trzeba poczekać, stąd przeniosą wszystko. Proszę, ru-, wytwarzajcie ten chleb. Bo my nie pr-, chcecie przetrwać tą zimę, a nie produkujecie chleba. No, co, co w tym jest logicznego? O! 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 Brawo. Żeby było ale jeszcze lepiej, zbuduję wa-, wam jeszcze jeden no, piec chlebowy. Na najwyższy poziom.
Gave the old ox a handful of month-old grain.
Dobra.
He spat it in my face.
Nadal mam ziarno?
Me a new nipple.
No nieźle. I mam sztabki żelaza. Ale... No, głód? No nie. Róbcie szybciej ten chleb.
No naprawdę, proszę was. trzydzieści dni. Sformuj- trzeba sformułować oddział. Rozumiem. W tym miejscu.
Why do I have to carry this alone?
Śmierć głodowa? Mhm. Słuchajcie, jest siedemnaście dni do, do zbiórki. Znaczy do ataku. I- Serio? dziewięć dni do ataku. I trzeba pogrzebać zmarłych. Spacja. Zatrzymać mi to. A tu zbudujcie obok domów. Będą mieli blisko na cmentarz. Wczoraj było... Wczoraj było Wszystkich Świętych, a dzisiaj jest Wszystkich Zmarłych. No to idealnie blisko cmentarza. Dobra, przyspieszmy. Cztery dni. Dobra, wy. Gdzie? Pójdźcie na... Dobra.
Everybody forward! Sire! Units, push!
Liege.
Step right up and sample.
Everybody forward!
Budowa u, yy, ukończona. Dół na trupy. Okej, super. A gdzie są, a gdzie są ci rozbójnicy? Czemu nie mogę przemieścić tych jednostek?
Your orders? Give it your all! My liege.
Mhm. Nie możecie szybciej produkować tych chlebów. E. I gdzie są ci rozbójnicy? Nawet jest minus jeden opał. Opał. Dlaczego oni nie, ści- nie ścinają tych, tych, tych? Nie ma w ogóle tutaj tych rozbójników żadnych. Co z tym? A on czemu nie zbiera? No tu masz te! Zbieraj! Szybciej! Gdzie są ci rozbójnicy? Już chcę się z nimi zmierzyć.
Your orders? My lord.
Nie. Ja naprawdę nie wiem. Czemu oni nie atakują? Czemu tu nie jest produkowany chleb? O! Jest jedzenie na miesiąc przynajmniej. Nie. Mam pomysł. Ja muszę to sprawdzić. W takim razie. Ale zatrzymamy czas i teraz dopiero. Nie wiem, coś nie mogę nic zrobić z tym. Obóz rozbójników dalej nic. Więc po prostu nie wiem, co mam z tym zrobić. Nie wiem, gdybym... Spróbuję rozwiązać armię. Warsztat stolarski. O, ale mamy... Wow, mamy opał na targu i mamy jedzenie na targu. Brawo. Ale tutaj i tak nie mamy opału. Jedzenie trzy miesiące, opału zero miesięcy. Dlaczego? Weź mi tych rozbójników. Dlaczego ja ich nie mogę zaatakować? Nie, chwila. <sighs> Wow, tutaj nawet jest stra-, y, stragan. Wszędzie. Brawo. Aha, aha, aha. I gdzie są ci rozbójnicy? Nie wiem. Przydałoby mi się mie-, przydałoby się mieć większe wpływy. Patrzcie. Posiadłość.
On.
Okej. Poborca podatków. No rozumiem, rozumiem tam. Tak. Koszt. Na razie jest git. Teraz to. Nie wiem, gdzie my to postawimy. Za daleko od innych modułów. Mógłbym... Mógłbym... I to zrobię. Przepraszam cię bardzo, ale muszę rozebrać ten dom. Dobra, teraz nadal... A gdzie jest architekt? Gdzie jest architekt zamkowy?
If I have to spend another winter in Albert's barn, I'd like to freeze me balls off. Even with his wife to keep me warm.
Aha, słabo, słabo. A tutaj jest z jedzeniem. Hmm, hmm. Tu nic nie mogę zrobić. Rozbójników na, dalej nie ma. Złoże żelaza też się już prawie wyczerpały. Czyli tak ogółem jest bardzo źle. Hmm. Teraz sam już nie wiem. Ja dziś jestem też jakiś zakręcony. Jeśli nie wznowiłem nagrywania, to teraz jest już na pewno wznowione i te do tego brak. Czy jakoś tam złoże się wyczerpały. No niestety. No ale nie wiem, co z tymi rozbójnikami. No najwyższy, tempo też jest najwyższe. Mąka jest. Jedzenie. Znowu minus jeden chleb. Jak niby to może być? A jest tutaj ten? Nie. Aha. Dziwnie. Żniwa? dwadzieścia osiem dni, dwadzieścia siedem dni, dwadzieścia siedem dni. Czyli będzie teoretycznie kolejna dostawa chleba. O!
No. Ścinajcie to drewno. Przynajmniej już nikt mi nie umrze z głodu. To jest ten jeden plus. Szybciej budujcie tą posiadłość. Bo ja muszę z, z powrotem otworzyć tego architekta zamkowego. Umieść na pustym, na, umieść na pustym, zajętym terytorium, by je zasadzić. Daje podstawowe zasoby początkowe i pięć początkowych rodzin. Koszt budowy dwieście pięćdziesiąt sztuk złota. Łohoho. Bym wtedy musiał jakoś... Jakoś, nie wiem, jakoś trzeba by to było zrobić. A nie, dobra, nie, to tak nie mogę. Z tartaku mogę jedną y, osobę. Okej. Architekt zamkowy, dalej, dobra. Czatownia. Tak. Tylko też tak, żeby nie było za drogo. Pięknie. Tak. I teraz musimy naokoło. Jak najdalej od siebie, ale... Ale przy sobie. Już jest wielki koszt budowy. O.
A nie, nie, o. Bo tutaj trzeba zbudować jeszcze. No. A teraz jeszcze mury trzeba zbudować. Naokoło. No. To jeszcze by się przydały tylko... O, dobra, tu jest kamień przecież. To tędy, to tam możemy sobie pojechać tą, dro-, tą drogą. Tak daleko. Będzie dużo kamienia przecież. Tak. Oczywiście przyspieszone tempo. Na najwyższy. Dobrze, że przynajmniej opał się zwiększa. I co jeszcze? Co jeszcze? O. Strając z jedzeniem, strając z jedzeniem, a tu strając z opałem. Porzucono. No nieźle. Chwila, jest wrzesień, powinny być żniwa. Są żniwa, są żniwa. Tutaj co jest? Pusto, pusto. Tu ugór. Tu ugór. I tu ugór. Ten rok nie będzie zbyt obfity w plony. Dajcie obóz kamieniarzy, niech zbierają drewno.
Dobra, jest dobrze przecież. Dodatko, dodatkowy obóz zawsze się przyda. Więc... Że... Nie, już nie mogę. Mój mózg się trochę wy-, wyłącza. Eee. Bo ja gram sobie, gram, po prostu sobie gram. Prawda? Nic nie mówię. Mój mózg się wyłączył. Po prostu tak o. Pyk. Tutaj jest jakieś coś. No, teraz się odzywam. Teraz się nie odzywam. Dopiero jest ukończona chata leśnika? Czekaj. Czemu ja tu postawiłem chatę leśnika? Ja nie chciałem chaty leśnika. Matko, ja chciałem chatę drwa, y, chatę tego, chatę drwala. Matko. Dobra. Tutaj tylko rośnie pszenica teraz. Więcej opału. Uhuhu. Na szczęście produkują chleb, to jest jakiś plus. Bo tu jest trochę na szczęście tej mąki, to będzie jeszcze trochę tam chlebów, ale niezbyt dużo. Więcej kłód, więcej kamienia. A to sto sześć to to ile mam. Okej, dobra. Dobra. No to teraz czekamy. O, dobra, coś tak czułem. Tak. Dużo kamienia, no tak ten. Więc tak. Więcej niż w tym. Dół na trupy. Całkiem tu pusto. A to nie magazynują tu trupów. Eee, dobra, warsztaty warsztatami. No i co teraz?
Co teraz? Właśnie, co teraz? Przyda- Dobra, wiem, mam pomysł. Tutaj, w tym, tym są duże te, te, te robocze. Więc tutaj zbudujemy bardzo dużo kurników. A tutaj od tej strony zbudujemy ogrody warzywne. Proszę bardzo. I tak będzie. A weźcie mi z tymi roz-, rozbójnikami, dlaczego ja nie mogę... Jest! Chwila. Mam wpływy. Ale ja chcę jakoś zaatakować ten region. To nie mogę? Kłody, deski, kamień. Ile mi brakuje? Ile brakuje mi tych? Brakuje mi... O! Kamienie mam. Deski czterdzieści na dwieście. No, tak, oczywiście. Ale już... Ale już dobra. To następne rzeczy w następnych odcinkach. Właśnie. Następne rzeczy w następnych odcinkach. A ja się z wami żegnam. Przepraszam was, ale mój mózg jest dzisiaj już zmęczony. Naprawdę zmęczony, nie mam już jakby w ogóle tego, żeby w ogóle być, w ogóle coś robić, w ogóle się odzywać. Się wyłączam po prostu tak automatycznie. Więc po prostu już. Pa, pa.